Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czekamy na Was, na Wasz przyjazd na Światowe Dni Młodzieży. I młodzież tej ziemi chce Was wszystkich przyjąć bardzo gorąco, przyjąć, abyście mieli okazję przeżyć razem te Światowe Dni Młodzieży, które zainaugurował święty Jan Paweł drugi. Będzie to piękne spotkanie, bogate w różnego rodzaju doświadczenia, ale bogate szczególnie w przeżycia religijne. Welcome to Myszyniec.
Zapraszam.
Zapraszam do Wykrotu, do Kurpiowskiej Krainy na zlot Młodzieży Kurpiowskiej dwudziestego czwartego lipca.
W ramach Światowych Dni Młodzieży dwudziestego czwartego lipca odbędzie się Światowy Zjazd Kurpiów i na to spotkanie serdecznie zapraszamy młodzież z diecezji łomżyńskiej, młodzież z zagranicy. Mamy nadzieję, że młodzież, która będzie gościła w diecezji łomżyńskiej, również zaszczyci nas swoją obecnością. Chcemy tu razem z nimi przeżywać te ostatnie chwile poprzedzające spotkanie z papieżem Franciszkiem w Krakowie. Serdecznie wszystkich zapraszamy.